Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Ja nazywam się Malgorzata Kospin i już teraz zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Wystarczy tylko wcisnąć ten kwadrat, czerwony kwadrat i będziecie za darmo zupełnie subskrybować. A co daje subskrypcja? To, że nie musicie pamiętać o tym, że dwa razy w tygodniu pojawiają się na moim kanale nowe filmy. Także zapraszam do, do subskrypcji, a dziś temat tego filmu to ćwiczenia na pamięć, ale ćwiczenia na pamięć dla osób chorych na Alzheimera. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, już teraz zapraszam tych wszystkich, jeżeli macie w domu osobę chorą na Alzheimera, naprawdę zaproście ją przed ekran waszych komputerów. Jeżeli również pracujecie w placówce, która jest właśnie dedykowana osobom, osobom chorym na Alzheimera, to także Was zapraszam do tego, żeby może jakieś takie grupowe zajęcia właśnie przeprowadzić na podstawie tego wideo, bo dziś trzy ćwiczenia na pamięć właśnie dla nich, dla osób chorych na Alzheimera. Dzisiaj to im chciałam poświęcić ten czas. Także zapraszam raz jeszcze. Ćwiczenie numer jeden będzie polegało na tym, że za chwilę zobaczysz ekran, na którym będą różne figury geometryczne. Chodzi o to, Twoim zadaniem jest, żeby zobaczyć, pomyśleć, zastanowić się chwilę i odpowiedzieć na pytanie, która z figur geometrycznych nie pasuje do pozostałych. To będzie Twoje zadanie. Tablica z figurami wyświetlać się będzie przez jedną minutę. Także masz jedną minutę na to, żeby podjąć decyzję, która z figur nie pasuje do pozostałych. Czas start.
A teraz chciałabym, mam nadzieję oczywiście, że udało Ci się rozwiązać to zadanie. I teraz pokażę Ci rozwiązanie. Rozwiązanie tego zadania. Spróbuj chwilę pomyśleć, czy dobrze odpowiedziałeś, czy Twoim typem było coś zupełnie innego. I porozmawiaj o tym z, z opiekunem, z terapeutą, z osobą, która jest koło Ciebie. Proszę bardzo, oto rozwiązanie. Dobrze, mam nadzieję, że y, to pierwsze ćwiczenie nie było takie bardzo trudne. No to teraz przechodzimy do ćwiczenia numer dwa. Ćwiczenie numer dwa będzie polegało na tym, że znów zobaczysz ekran, znów na tym ekranie zobaczysz figury geometryczne, ale spośród nich będziesz musiał wybrać figurę geometryczną, która jest najmniejsza. Pamiętaj, figura geometryczna, która jest najmniejsza, to ją będziesz musiał wybrać z podanych przeze mnie figur. Czas, oczywiście, oczywiście, na zadanie masz minutę. Czas, start.
Mam nadzieję, że udało Ci się bezbłędnie odgadnąć, która z figur jest najmniejsza. Także jeżeli nie jesteś pewien, zobacz odpowiedź właśnie teraz. Dobrze, mam nadzieję, że to drugie ćwiczenie udało Ci się również rozwiązać bezbłędnie. Jeśli nie, wróć do tego ćwiczenia, zobacz, pomyśl chwilę, porozmawiaj z opiekunem, z terapeutą zajęciowym, z osobą, która jest koło Ciebie. Porozmawiaj, czy lub dlaczego właśnie wybrałeś tą czy inną figurę. Dobrze, a teraz przechodzimy do ćwiczenia pamięciowego numer trzy. Ostatnie ćwiczenie będzie polegało na tym, że spośród figur, dokładnie tak samo jak przed chwilą, zobaczysz planszę, planszę z figurami geometrycznymi i te figury będą ustawione w rzędzie. Musisz popatrzeć, zastanowić się i odpowiedzieć na pytanie, która z figur znajduje się poniżej pozostałych, niżej niż pozostałe. Zastanów się na to ćwiczenie tak jak we wcześniejszych, będziesz miał jedną minutę. Czas, start. Mam nadzieję, że udało Ci się wykonać bezbłędnie to oto ćwiczenie i odpowiedziałeś na pytanie, która z figur jest poniżej pozostałych. Teraz zobacz wyniki, odpowiedź na to właśnie ćwiczenie i zweryfikuj z tym, co Ty wybrałeś. Oczywiście zapraszam Cię także do rozmowy z Twoim opiekunem czy terapeutą. A oto odpowiedź na ćwiczenie numer trzy.
Mam nadzieję, że wszystkie ćwiczenia nie były tak bardzo trudne dla Ciebie. Proszę Cię, ćwicz swoją pamięć, ćwicz swoją pamięć, kiedy zachęcają Cię do tego e, Twoi opiekunowie, Twoi terapeuci. E, chciałabym Wam wszystkim podziękować za to dzisiejsze wyzwanie i te dzisiejsze nasze ćwiczenia. Pamiętajcie, że dwa razy w tygodniu pokazują się moje filmy, w środę i w niedzielę. Bardzo Was do nich zachęcam, do oglądania, do komentarzy, do udostępnień. Jeżeli uważasz, że mój film jest fajny, podoba Ci się, jest dobry, komuś może pomóc, to proszę wciśnij udostępnij. Dobrze, to tyle, <clears throat> bo jak widzisz, tracę głos, chyba muszę skończyć ten dzisiejszy odcinek. Zapraszam Cię do uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, na lepszą pamięć, na lepsze samopoczucie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, bardzo Wam dziękuję za to, że dzisiaj ćwiczyliście swoją pamięć razem ze mną. Życzę Wam cudownego dnia. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pa! W linku zamieszczę link do sklepu, w którym możecie właśnie znaleźć różnego rodzaju ćwiczenia na poprawę pamięci. Pa!